Oh yeah. Yeah.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu i zapraszam do oglądania. Wybieramy się z Wiktorią na rower albo na hulajnogę i jeszcze tak na szybko dodałam przed chwileczką zdjęcie. I tutaj macie nazwę mojego Instagrama, więc jeśli chcecie, to serdecznie Was zapraszam. Zdjęcia oglądasz? To Ty jesteś z Martynką. Zostało nam jeszcze się tylko uczesać. W sumie uczesać Wiktorię, bo po nocy zawsze <laughs> ma bardzo, ale to bardzo poplątane włosy. Więc ja ją rozczeszę, zrobię jej koczka i będziemy mogły wychodzić. Jesteś gotowa na rower? Uczesana?
Ucieszana.
Idziemy?
Idziemy.
No to idziemy. A ja dzisiaj nałożyłam swoją długą sukienkę z H&M-u, ale powiem Wam, że kupiłam ją jeszcze jak byłam w ciąży z Wiktorią. Co prawda to ciążowa sukienka nie jest, ale fajnie mieści brzuszek. Dobra, moi kochani, my już wyszliśmy na ten rowerek i idziemy przed siebie. Może jeszcze zajdziemy do sklepu po małe zakupy, ale to jeszcze zobaczymy. I powiem Wam, że dzisiaj zapowiada się naprawdę fajna pogoda, więc będziemy mogły trochę dłużej pospacerować. Byliśmy do domu i miałyśmy zajść na lody, ale przypomniałam sobie, że zamroziłam ostatnio takie dojrzałe banany. Mam jeszcze chyba garstkę jagód, borówek, więc będziemy robić te lody same. W blenderze mam już garstkę dosłownie jagód i banany. I lody gotowe. Jeszcze musiałam dolać troszeczkę wody, o której zapomniałam. Konsystencję mają naprawdę fajną, więc będziemy z Wiktorią zajadały. Zrobiłam sobie jeszcze nektarynkę, żeby coś tutaj urozmaicić. Także możecie życzyć mi smacznego. Taka sytuacja. Miałam nagrywać vloga, a tu proszę. Kiepsko mi dzisiaj wyszło nagrywanie tego vloga, ale po prostu <laughs> musieliśmy rozmrozić zamrażarkę, trochę ogarnąć i koniec końców długo nie było prądu, więc pojechaliśmy do moich rodziców, ale już nie brałam kamery. Miejmy nadzieję, że jutro uda mi się coś więcej nagrać.
Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym dniu tego vloga. Ja jestem na etapie robienia makijażu. Pierwszy raz na balkonie, ale przecież zawsze musi być ten pierwszy raz.
Jedziemy tak tam. Tam jadę?
I tutaj bawi się Wiki.
Tak, tam jadę.
I zobaczcie, przed chwilą malowała się moja córeczka. Co robisz?
Makijaż.
Skoro Wiki robi... Więc nie tylko ja robię makijaż, robi go też Wiktoria. Powiem Wam, że ja dopiero teraz zaczęłam nagrywać, a już jest po godzinie 13, już nawet jesteśmy po obiedzie z Wiktorią, ale jakoś dzisiaj miałam sobie zrobić właśnie dzień wolny od nagrywania, po czym stwierdziłam, że przecież jakieś tam krótkie urywki mogę zacząć nagrywać i też wstawić do tego vloga.
Mama, nie, mama. Mama, nie, nie. Mama. Mamo. Mamo, mama.
Nie muszę sobie jakiegoś jednego dnia przerwy robić, skoro nic się tam nie dzieje. Także jestem i nagrywam. <laughs> Za chwilę pewnie wstanie Daniel, więc może pojedziemy sobie na jakieś lody. Albo lody, tak.
Jadę.
Lubisz lody?
Lubię sisowe i saje.
<laughs> Różowe i szare lody lubisz? A co to za szare lody? Także zobaczymy, co będziemy dzisiaj robić. I zobaczcie, jakie mam piękne pomidorki koktajlowe na balkonie, jak fajnie mi wyrosły. Więc lada moment będziemy zajadały pyszne pomidorki. Już się pomalowałam, jeszcze za chwilę pójdę, ogarnę włosy, bo żyję dzisiaj swoim życiem. Powiem Wam szczerze, że nawet się dzisiaj nie czesałam, więc <laughs> za chwilę to zrobię.
Już tatuś się ubiera.
Wika, gdzie jedziemy? Co robimy?
Ja.
Rowerek? A kto będzie jeździł, tato czy ty?
Ja.
Okej. Wróciliśmy przed chwilą ze spaceru i wszystko wyniosłam z balkonu. I chyba pościelę tutaj kocyk, po prostu pobawimy się z Wiktorią na balkonie, chociaż powiem Wam szczerze, że dzisiaj jest bardzo, ale to bardzo gorąco. Zaraz jej przyniosę jakieś zabawki, usiądziemy i będziemy się tu bawiły.
Tu.
Wiktoria też już jest po kąpieli. Przebrałam ją w sukienkę, bo na balkonie jest ciepło. Tutaj <laughs> zagrodziłam, żeby jej słońce nie świeciło kocem. I ma takie miejsce do zabawy. Kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Jest godzina 6:30. Słuchajcie, ja wstałam przed piątą i już nie mogłam spać. Mówię trochę ciszej, bo jeszcze Wiktoria oczywiście śpi. Ja za chwilę jadę na badania, więc może to i dobrze, że wcześniej wstałam. Będę miała troszkę dłuższy dzień. Mam z badań.
Tak, ja biłam tak.
Robiłaś tak. Wróciłam z badań, Wiktoria też niedawno wstała, zjadłyśmy śniadanie i leżymy sobie na balkonie. Bawimy się wszystkimi pluszaczkami, jakie ma, takimi ulubionymi. Jakiś czas temu Fifi dostał prezent od Karoli i Emila. Cofnijcie się dwa vlogi wcześniej, jeśli jeszcze ich nie znacie, i tam oni się pojawiają. Karola ma być w ogóle chrzestną Fifiego. No i Fifi właśnie dostał prezent, słuchajcie. Zobaczcie, jaki piękny kokonik. Nie wiem, jak mam wam go pokazać, bo jest naprawdę ogromny i tak myślę, że chyba położę go na stół i dopiero wam pokażę. Ale oprócz tego kokoniku mam tutaj, czekajcie, taką kosteczkę, poduszkę, śliczna jest naprawdę, jest bardzo, bardzo piękna. W ogóle ten wzór mi się mega podoba. Sama go wybierałam, bo Karola mi właśnie wysyłała. Do tego jest taka grubsza kołderka i taka cieniutka. Ten kokon kupiła właśnie Karolka z Emilem, a uszyła go moja koleżanka. Podlinkuję Wam jej Instagrama na dole, jakbyście chcieli sobie zobaczyć. I już Wam pokazuję ten kokon w całości. Tak jak Wam mówiłam, ja chciałabym na ścianie umieścić nad łóżeczkiem jakiś motyw leśny i to też jest w takim pięknym motywie leśnym. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Ale dobra, już nie gadam, tylko Wam pokazuję. Myślę, że jest przepiękny i będzie idealnie pasował do naszej sypialni, takiego kącika dla malutkiego. Możecie pisać, jak Wam się podoba. Jak Wam się podoba ten motyw, bo ja naprawdę jestem nim zauroczona i jest śliczny. Ja Wam te rzeczy dla maluszka specjalnie pokazuję we vlogach, tak stopniowo, bo jakoś powiem Wam, że nie wiem, nie opłaca mi się chyba haulu zakupowego nagrywać jakiegoś większego, Bo my tak naprawdę bardzo mało tych rzeczy dla maluszka potrzebowaliśmy i mało ogólnie kupujemy, więc myślę, że bardziej <laughs> opłaca mi się pokazywać te rzeczy we vlogu. Ja sobie odpaliłam przed chwilą komputer, właśnie zgrałam pliki i będę montowała tego vloga, żeby mieć później troszkę łatwiej i zmontować tą część z dzisiaj. I myślę, że dzisiaj uda mi się to wszystko już zrobić wieczorkiem i wstawić się Wam, żebyście jutro rano mieli co oglądać. Fajnie tak wstać wcześniej, powiem Wam szczerze, ale minus tego jest taki, że teraz czuję się tak zmęczona, że bez kawy się nie obędzie, więc robię kawę i może to mnie trochę obudzi i postawi na nogi. Kawka zrobiona, a na balkonie kto to puszcza bańki mydlane?
Śniecia.
Już nie chcesz? No to odłóż. Zakręciłaś?
Ta.
Dobra. Zabieram się za obiad i robię coś, co u nas jest bardzo, bardzo często, przynajmniej raz w tygodniu, a mianowicie makaron ze szpinakiem. Powiem Wam, że my szpinak uwielbiamy. I oczywiście do szpinaku obowiązkowo śmietanka 30. I dodamy jeszcze oczywiście sól i ząbek czosnku i już będzie przepyszne. Moi kochani, przyjechaliśmy. <laughs> Zobaczcie na Wiki. <laughs> Przyjechaliśmy na lody. Daniel poszedł nam kupić. Wybaczcie, że mam okulary, ale wyglądam średnio przez to, że się nie wyspałam. Powiem Wam, że jestem tak zmęczona. Ale ma być zmiana pogody, więc myślę, że to też przez to. I co, czekamy na swoje lody. Wiktoria, lubisz lody?
Lubim słyszała i saje.
Różowe i szare. Ja nie wiem, skąd jej te szare się wzięły. Ale tak, czekamy. Tak?
Czekamy jak.
Czekamy.
Słyszały, mamo.
Różowy? Kochani, ja właśnie siadłam do montowania vloga i zobaczyłam, że się z Wami nie pożegnałam, także widzimy się już niebawem. Pa, pa.